Sztudynty medycyny w gōrach łażōm po hali, nagle patrzōm sie, a tam taki baca. Pasie ôwce, ale ôn coś tōm nogōm tak pociōngŏ. Ino pociōngŏ, pociōngŏ i ôn sie zastanawia, i ôn gŏdŏ: „Wiysz co, pōdź, bydymy zgadywać, na co ôn je chory”. Gŏdŏ: „Wiysz co, jŏ myślã, że ôn to mŏ przeszczelōne z wojny”. A tyn drugi gŏdŏ: „Wiysz co, to mi tak wyglōndŏ, że spŏd z kozy i to mŏ ôd wypadku”. „Niy, jŏ myślã”, tyn piyrszy gŏdŏ, „że może to mŏ hajdymegedina”. Ale wiycie, do jakigoś niy umieli dojść wniosku, prziszli do tego bacy, gŏdōm: „Baco, suchejcie, my sōm sztudynty medycyny, krakowskŏ, wiycie, uczelnia. No i teroz widzymy, żeście sōm na coś tam chory. Kolega gŏdŏ, że to mŏcie przeszczelōne z wojny. Jŏ zaś myślã, że to może mŏcie ôd wypadku na kozie, żeście jechali. Abo może to po prostu mŏcie hajdymedegina”. Baca na nich wejrzoł. Gŏdŏ: „Panocki, wyście sōm sztudynty medycyny?” „No, no przecież, że tak jest”. „Jŏ wōm to powiym tak. Jŏ to niy mōm ani ôd wypadku, ani tego niy mōm przeszczelōne z wojny, ani to niy ma hajdymegedina. Ino żech do gōwna wlŏz i ôciyrōm”.